Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Tą psychologiczną serię zaczynamy w odpowiedzi na ateistyczne bzdury i teorie, które mienią się jeszcze psychologicznymi. No ale ateista psycholog to jest mniej więcej taki fenomen jak właśnie żonaty kawaler, czyli jak ktoś, kto nie wierzy w istnienie duszy, może o niej nauczać, gdyż słowo psychologia bierze się z greckiego słowo psyche, a psyche oznacza dusza. A więc jak ktoś, kto nie wierzy, że istnieje dusza, może wiedzieć, co się w tej duszy znajduje? Tym bardziej, że jesteśmy wszyscy jakimiś różnymi ludźmi, którzy przeżyli różne sytuacje, doświadczenia w naszym życiu, ale wszystko musi się skracać do tego jednego, do tego, jaki jest nasz cel i sens bytowania na tym świecie. A więc przede wszystkim na początku musimy odrzucić sobie heglowską teorię chociażby tego materializmu, tego, że nasze życie jest życiem bez sensu. Ponieważ pojawili się mniej więcej w okresie oświecenia tego typu zwodziciele, którzy zaczęli negować duchowość człowieka. Zaczęli mówić, że jesteś na tym świecie nie wiadomo po co, że w zasadzie nie odróżniasz się niczym od zwierzęcia. Przede wszystkim powiedzmy, jaki jest cel naszego życia. Zbawić naszą duszę, ale to zbawienie odbywa się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy oddamy Panu Bogu należną cześć i chwałę. Zobaczmy, kiedy się to dzieje. Wtedy, kiedy jesteśmy w przyjaźni z Panem Bogiem. Wtedy mamy spokojne sumienie. Mimo że wokół nas, tak jak wokół tej łodzi w Ewangelii, szaleją wody, które próbują ją zatopić. Wtedy my cały czas mamy na naszym pokładzie Pana Jezusa. Czasami się wydaje nam, że Go nie ma, a On śpi, ponieważ chce zobaczyć, czy będziemy czujni, czy będziemy cierpliwi i rzeczywiście pozostaniemy Mu wierni, a On wtedy przyjdzie i zareaguje, kiedy rzeczywiście nie będziemy dawali rady pod wpływem i naporem doświadczeń, które czekają nas w naszym życiu. Tego wam nie powie ateista, ponieważ ateista, kiedy zobaczy, że masz problemy w jakiejś sferze, nie oszukujmy się, taką najbardziej wrażliwą sferą w życiu człowieka jest sfera właśnie seksualna, a więc jeżeli ktoś jest nieuporządkowany pod tym względem, to bardzo współczuję temu człowiekowi, ponieważ jest on po prostu degeneratem. Jest on po prostu osobą, która nie będzie w stanie kochać, nie będzie w stanie założyć rodziny, nie patrzy na drugą osobę z miłością, a ta miłość wynika również z godności człowieka. Natomiast sam człowiek z siebie żadnej godności nie ma, ponieważ godność dopiero otrzymujemy od Pana Boga, na którego obraz i podobieństwo wszyscy jesteśmy stworzeni. A o tym świadczy chociażby moralność i sumienie, które wszyscy mamy jednakowe, ponieważ przykazania Boże, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, wszystkie są dla nas uniwersalne. Każdy chciałby się pod nimi podpisać, bynajmniej pod tymi dwoma, ponieważ odnośnie cudzołóstwa jest już to bardzo niewygodna prawda wiary dla współczesnego człowieka, który właśnie, i to jest bardzo smutne we współczesnym człowieku, nie traktuje drugiej osoby z godnością, która jest mu należna. Ale również ta godność skraca się do tego, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. O tej godności również poucza nas, czy to Pismo Święte, czy to właśnie nawet nasze własne serce, abyśmy czynili temu drugiemu człowiekowi tak, jakbyśmy chcieli, żeby nam czyniono, a więc nie możemy czynić mu krzywdy.
Natomiast ludzie są do tego stopnia właśnie przez swoją nieuporządkowaną seksualność rozbestwieni, że wykorzystują drugą osobę, że ją uprzedmiotawiają, czyli czynią z osoby, która jest dokładnie taka sama jak ty, ponieważ ty nie jesteś od niej lepszy. Nikt z nas nie jest od siebie lepszy, powiedzmy sobie wprost. Co najwyżej możemy powiedzieć o jakichś funkcjach i stanowiskach, które piastujemy w społeczeństwie bądź dla jego dobra, które chociażby autorytetem nas wynoszą na drugiego człowieka, ale to nie znaczy, że wobec prawa już jesteśmy ponad stan. Jest wręcz przeciwnie, bo przed Panem Bogiem i ten, który ma jeszcze bardziej zaszczytne społeczeństwo, będzie jeszcze bardziej miał większe wymagania niżeli ten, który jest, załóżmy, takim zwykłym, szarym zjadaczem chleba. Natomiast to nie powinno być powodem naszego takiego wynoszenia się, wyniosłości, ale przede wszystkim powinno być to powodem naszej pokory. Dzisiejszy świat nie ma pokory, ponieważ dzisiejszy świat pławi się w swoim bogactwie, a więc materializmie, który zatraca sens i cel życia człowieka. Ponieważ to, że ty zgromadzisz na tym świecie miliony, to, że ty wykorzystasz miliony ludzi, to, że ty będziesz żerował na ich krzywdzie, nie przyniesie ci spełnienia. I jest to dowodem na istnienie Pana Boga, który mówi ci chociażby w Ewangelii: człowieku, cóż ci to da, że ty całe spichlerze nazgromadziłeś, skoro Bóg tej nocy zażąda od ciebie twojej własnej duszy? Na cóż to głupcze nagromadziłeś i komu to pozostanie? Musimy gromadzić sobie skarby w niebie. Musimy być bogatymi u Boga. Bogactwo okazuje się przez miłość. Miłość jest celem naszego życia. Miłość równa się ofiara. Miłość to jest spalanie się właśnie w tym geście ofiarowania siebie innym, ale przede wszystkim ci inni nie mają jakimś być naszym celem głównym, ponieważ naszym głównym celem zawsze pozostaje Pan Bóg. A więc jeżeli czynimy coś dobrego dla drugiego człowieka, to czynimy to ze względu na Pana Boga, a więc dlatego nie możemy przede wszystkim krzywdzić drugiego człowieka. Nie możemy nawet specjalnie wprowadzać szkody do jego życia, ponieważ nie jesteśmy tym Panem Bogiem. Musimy robić wszystko, co jest dla Niego po prostu najlepsze. I to nie, co nam się wydaje, ale to, co mówi nam Pan Bóg. Pan Bóg nigdy nie pozwala nam kogoś krzywdzić pod pretekstem dobra. Na przykład nie ma w dogmatyce katolickiej, nie ma w ogóle w teologii katolickiej takiego czegoś jak pojęcie mniejszego zła. Na przykład, że kogoś mogę skrzywdzić tylko po to, żeby wynikło coś, może i to tutaj zaznaczę w przyszłości, z tego coś dobrego, ponieważ już wbijasz się w kompetencje i rolę Pana Boga. To On sam o sobie daje świadectwo, chociażby w księdze proroka Izajasza. Ja jestem tym, który skaleczę, ale także tym, który uleczę. I to mówi Pan Bóg, a nie człowiek. Człowiek nie może nikogo uleczyć, ponieważ człowiek sam jest tylko i wyłącznie narzędziem w rękach Pana Boga. Natomiast sami z siebie możemy uczynić bardzo wiele szkód i skaleczyć bardzo wiele ludzi. I właśnie raz jeszcze nawiązując do tej nieuporządkowanej sfery seksualnej.
Krzywdzimy drugiego człowieka poprzez to, że go wykorzystujemy. Krzywdzimy drugiego człowieka nawet jeżeli nie robimy z nim nic złego, ale już w swoim sercu dopuściliśmy się z nim cudzołóstwa. Krzywdzimy drugiego człowieka, jeżeli ktoś z was ogląda pornografię. Nie wiesz, jakie warunki i okoliczności skłoniły tą osobę do tego, żeby uczestniczyła w tych filmikach, w których się upadla i czyni to za pieniądze bądź z przymusu. Nie znasz tej osoby. A przede wszystkim, jeżeli oglądasz ten filmik, pokazujesz, że nie masz do tej osoby za grosz szacunku, ponieważ patrzysz, jak ona bezcześci swoje własne ciało, jak jest pożywką dla masy erosomanów, którzy nie potrafią znaleźć sobie odpowiedniej osoby, która będzie dla nich wsparciem w ich życiu. Nie mówię tutaj koniecznie o jakimś związku, chociaż o związkach też sobie porozmawiamy w jednym z filmików, jak powinny wyglądać związki w katolicyzmie i w ogóle ile powinno ich być, zanim dojdzie do małżeństwa, bo to też niestety jest przez współczesne posoborowie i w szczególności ten humanizm posoborowy bardzo wielce zakłamane, która to zresztą nauka odnośnie małżeństwa jeszcze przed przygotowaniem do tego sakramentu jest do tego stopnia skrócona, żeby jak najwięcej się zabezpieczać przed tym dzieckiem, no i również usprawiedliwiać grzech, między innymi antykoncepcję. A więc tutaj przechodzimy do kolejnego punktu. Również grzechy w samotności rodzą się zamknięciem na drugiego człowieka, a to z kolei rodzi kolejny grzech, czyli masz zabraną miłość, ty pożądasz, a nie kochasz. A więc tutaj nie masz już spełnionego celu twojego życia. Zobaczmy właśnie na kolejny grzech, czyli antykoncepcję. Ona zamyka na życie, a więc cały czas jesteś niespełniony. Mimo tego, że odczuwasz chwilową ulgę, to jednak ta ulga przeradza się w coraz to większe niewykorzystane skłonności, które pobudzają cię do większej żądzy. A więc skłania cię to, że znudzi ci się ciało twojej drugiej połówki i będziesz szukał spełnienia gdzie indziej. Albo jeszcze jakichś takich bardziej wyszukanych żądz, które będą już po prostu nawet antynaturalne i będą skracać ten stosunek do jakiejś karykatury, na pewno nie miłości, ale jakiegoś ślepego wyuzdania i pożądania. Zobaczmy również na kolejne skutki tego wszystkiego, czyli chociażby in vitro, gdzie zapładnia się 3-4 komórki jajowe, a tylko jedna przeżywa, ale w czterech już mamy osoby, które potem są albo spuszczane w kiblu, albo ewentualnie wrzucane do kranu i spuszczane do kanalizacji. I tak kończy człowiek przez swoją nieuporządkowaną seksualność. Ponadto właśnie, zobaczmy tutaj, podałem przykład, jak kończy się to i to na takiej najbardziej wrażliwej sferze człowieka, kiedy człowiek nie jest posłuszny woli Bożej, a właśnie do tego chociażby, jeżeli ktoś ma jakiś problem z kobietami bądź mężczyznami, ateistyczny psycholog was będzie namawiał, czyli żeby po prostu spotykał się z nimi więcej, więcej współżył, więcej się zaspokajał, żeby przynosił sobie chwilową ulgę. Ale ta ulga okaże się jeszcze większym płomieniem w przyszłości, którego nie będziecie potrafili opanować, bo już będziecie od niego uzależnieni.
Natomiast Pan Bóg wzywa nas właśnie w tym celu naszego życia do tego, abyśmy byli Mu wierni, abyśmy byli przede wszystkim lojalni Jego natchnieniom, a więc nie możemy nikogo ranić. I to jest również okazanie miłości Panu Bogu, bo głównym celem tego filmiku jest ujawnienie wam tej prawdy, że celem naszego życia jest oddać cześć i chwałę Panu Bogu, przez to zbawić swoją duszę. Jak możemy to zrobić? Poprzez trwanie w miłości i pozostanie wiernym w doświadczeniach, czyli przede wszystkim nie możemy się ugiąć, ale musimy cały czas pozostać silni miłością i mocni w katolickiej wierze, której mamy dawać świadectwo. Przez to zostajemy tak naprawdę napełnieni samym Panem Bogiem. Możemy nic nie mieć na tym świecie, ale u Pana Boga jesteśmy rzeczywiście wtedy bogaci. I to jest prawdziwy sens i cel życia człowieka. Wtedy, kiedy stajemy się niewiarygodnymi świadkami prawdy, a którzy to potem ludzie, którzy jej nie mają, zaczynają nas prześladować, a my wtedy musimy zawsze im przebaczać i mieć serce zawsze otwarte na to, że jeżeli oni się skruszą, przyjdą do nas, to zawsze ich przyjmiemy i będziemy z nimi na dobre i na złe. To jest cel i sens naszego życia. Spalać się z miłości do Pana Boga.